Dzień dobry, witam w kolejnym materiale o książkach. Dzisiaj sobie pomówię o tej oto książce. Jest to Furia Wikingów, którą napisał pan Daniel Komorowski. No cóż, może pokażę. Tak się zaprezentuje książeczka. Grzbiecik wygląda tak. Tutaj mamy runę, żeby nie prześwietliło światło. Mam nadzieję, że ją widać. Jest to runa bodajże Tejwaz, symbolizująca bodajże zwycięstwo i boga Tyra. O, nie upadniesz. Dobrze. No cóż, książka oczywiście <laughs> opowiada o wikingach, jak sama nazwa wskazuje. I o jakich wikingach można by powiedzieć, no bo to jest takie pojęcie, że można mówić o ogóle, znaczy ogólnie o wikingach albo o jakichś konkretnych postaciach. No i jak sobie tak myślimy, jakiś taki najsławniejszy wiking, albo który nam pierwszy przychodzi na myśl, no to u niektórych to może być właśnie Eryk Krwawy Topór, może Rolf. No pewnie komuś też przyjdzie na myśl chociażby Eryk Czerwony, ale zdecydowana większość powie na przykład Ragnar. No i faktycznie ta książka właśnie opowiada w gruncie rzeczy o przygodach naszego wesołego Ragnara. Oczywiście nie pojawia się ani razu w książce jego taka ksywka, czyli Lodbrok, szmatoporty, szmaciane portki. Tu po prostu jest sam Ragnar, jest on królem Danii, ma już chyba ponad 40 lat, jak dobrze pamiętam. No i myśli o tym, co by zrobić, żeby poszerzyć swoje królestwo. I tak, książka jest taką typową książką, można powiedzieć przygodową, lekka, lekka do czytania, dużo akcji. Nie ma tu jakichś takich bardzo rozbudowanych, powiedzmy sobie, fragmentów politycznych. Póki co w tej książce, może w przyszłych będą. Ta w gruncie rzeczy skupia się właśnie nad tymi samymi wikingami, bo żeby ktoś się nie pomylił, książka nie opisuje wam tego, jak żyli Skandynawowie z tamtych terenów. Jeżeli mówimy o wikingach, to mówimy o stricte tych Skandynawach, tych ludziach północy, którzy wyruszali na właśnie te różne wyprawy, żeby zdobyć sławę, złoto, niewolników i te różne sprawy. Oczywiście oni też handlowali bardzo, co akurat no, to nie jest głównym celem książki, żeby tłumaczyć nam, jak żyli sobie ludzie na północy, tam Dania, Szwecja, Norwegia, tylko po prostu o tym, jak rozpoczęły się te całe wyprawy łupieżcze. No i mamy tą właśnie pierwszą wyprawę, którą się przyjmuje właśnie za pierwszą taką wyprawę, czyli napad na klasztor w Lindisfarne w Anglii. I to jest tak mniej więcej w pierwszych 100 stronach książki. No i tam już właśnie można sobie zobaczyć, jak mniej więcej, jakie tempo będzie tej książki, takie dosyć szybkie, cały czas jakaś akcja, jak mniej więcej są też śmiesznie tam rozłożone rozdziały, ponieważ zwykle w książkach rozdział ma powiedzmy od 10 do, nie wiem, 20 stron i symbolizuje tak jakby takie akty naszej po prostu historii. Tu rozdziały są, przynajmniej ja tak to odebrałem, są bardzo stylizowane na tak jakby formę serialową, coś takiego, że jest rozdział i on nie trwa tam, nie wiem, 20 stron, 30 stron, coś takiego, tylko czasami trwa dwie strony i to jest po prostu rozmowa pomiędzy jakimiś dwoma ludźmi.
A kolejny rozdział na przykład podpis 5 minut później. Czyli tak jakby po prostu takie przeskoki, jakie są typowe właśnie w filmach czy serialach, żeby no jakoś tak pchnąć tą fabułę czym prędzej do przodu, żeby tylko ta akcja po prostu mogła napędzać się niczym jakieś koło śnieżne, kulka śnieżna po prostu spadająca ze stoku. Mi się akurat spodobała ta taka forma, ponieważ nie znalazłem w tej książce niczego, co by mnie tak jakby znudziło tą opowieścią. Oczywiście ja te mniej więcej sagi, historię całą wikingów znam. Nie jakoś może super dobrze, ale orientuję się co i jak, kiedy tam mniej więcej co się stało i czasami się właśnie dziwiłem, dlaczego niektóre tak jakby wydarzenia są inaczej w chronologii ustalone. To dopiero pod sam koniec właśnie autor tłumaczy, że to był taki celowy zabieg, żeby tak jakby lepiej się czytało całą książkę, żeby ona była tak, można powiedzieć, bardziej spójna i wszystko po prostu mogło iść jak w dobrze naoliwionej maszynie. Więc nie chcę za dużo zdradzać o fabule. Takimi głównymi właśnie bohaterami jest nasz Ragnar, jest jego syn Ivar oraz jego drugi syn, najstarszy tutaj, Halfdan. I ogólnie rzecz biorąc, czyta się o nich właśnie bardzo ciekawie, bardzo przyjemnie. Nie ma tu jakichś takich jakby to opisać, wrzucania bohaterów postaci tak jakby na siłę, żeby jak najwięcej postaci napchać, ponieważ nie mamy jakby koncepcji, jak pisać jakąś inną postać. To jest na przykład coś, co mi się bardzo nie podobało. Tutaj widać w tej serii cykl demoniczny. Tam w pewnym momencie było bardzo dużo postaci nawrzucanych, co kompletnie zepsuło książkę. A tu po prostu mamy bardzo fajnie tak jakby wyrównane wszystko. W pewnym momencie właśnie więcej czytamy chociażby o tym Ivarze niż o samym Ragnarze i o Halfdanie. No bo tak jakby on plasuje się, mi się wydaje, w kolejnych książkach jako ta postać taka główna tej całej opowieści. Są też tu jakieś lekkie elementy, <laughs> można powiedzieć, właśnie takie fantasy z takiej typowej mitologii. Mamy przecież oczywiście całą tą wiarę tych wikingów, Odyna, Thora, czy tam takie jeszcze inne różne bóstwa. No i chociażby to sławne zażywanie proszków przez różnych wikingów, żeby stać się maszynami do zabijania, czyli berserkerami. Tu jest również takie nawiązanie do tego. Ogólnie rzecz biorąc, fabuła, jeżeli ktoś by chciał przyrównać ją do takiej jakby historycznej fabuły, to właśnie jest ona zgodna, tylko tam mniej więcej mogą się różnić tak jakby chronologia wydarzeń. Troszeczkę się, może tak być, względem historii może być niespójna, względem książki jest tak jakby jeszcze bardziej zespolona z tym wszystkim, co tam ma po prostu mieć miejsce. Ciekawym tutaj byłem właśnie jak będzie rozwiązany problem z Ivarem, bo Ivar wiadomo miał przydomek bezkostny, a tutaj Byłem ciekaw po prostu, co będzie powodem tego jakby przydomka jego i właśnie albo stawiałem na to, że będzie kulawy, albo nie będzie mógł w ogóle chodzić, albo będzie impotentem. No a tutaj mamy póki co, że jest tylko kulawy i jest impotentem, przez co jest bardzo takim agresywnym, złym człowiekiem, który jednak nauczył się tą swoją złość kontrolować i wykorzystywać ją w takiej jakby walce przeciwko innym, co często kończy się właśnie różnymi sprzeczkami z jego najstarszym bratem, który to tak jakby nie umie za bardzo do przodu myśleć, tak jak właśnie Ivar. Co właśnie bardzo fajnie przedstawia tą postać. Jedyne, co tak jakby nie pasowało mi przy tym Iwarze, to to, że po prostu zbyt tak jakby doskonały w pewnym <laughs> momencie był, bo cokolwiek na polu bitwy by nie robił, to tak jakby zawsze nóż rzucony w przeciwnika trafiał w cel. Nie wiem, cios toporem zawsze był też celny, strzał z łuku był idealny, wszystko po prostu było perfekt. Ale to mi się wydaje po prostu jest już, na takie rzeczy się jeszcze przymyka oka. To nie są jakieś bardzo złe rzeczy, że nie wiem, nagle postać nie ćwicząca w ogóle nic jest super niesamowicie potężna, jak to w innych książkach czasami można czytać. Tu jednak widać, że ten Ivar, nasz bohater, jest bardzo sprawnym wojownikiem. Ogólnie z błędów jakichś to nie znalazłem w książce nic takiego. Kilka takich korektorskich błędów, jak na przykład dwie kropki po sobie, kropka, przecinek, przecinek, kropka. I chyba taki najbardziej rzucający mi się w oczy to w jednym momencie Halfdan sięga po miecz i podnosi sięga po miecz, a dwie linijki niżej zamachuje się toporem. Więc no to jest taki typowy błąd po prostu korektora, mi się wydaje. Nic, co wpływa jakoś źle na odbiór po prostu książki. Więc jakby polecam właśnie tą książkę ludziom, którzy chcieliby rozpocząć jakby przygodę z tak jakby zaznajomieniem się z wikingami. Nie jest to książka historyczna, więc nie będziecie tak jakby przytłoczeni taką nawałnicą różnych nazw, imion tych wikingów oraz tego, co dokonali, gdzie byli, bo no wiadomo, wikingowie się początkowo tak jakby bardziej z plemionami Słowian, później było to jeszcze z Frankami, dopiero później właśnie na Anglię ruszyli, byli w Konstantynopolu, niektórzy nawet w Izraelu, Grenlandia, Ameryka Północna, tam Finlandia i te tereny. Tutaj jest wszystko spokojnie, jest dosyć okres bodajże chyba 2-3 miesięcy może przedstawiony nam. Nie ma takiego jakby natłoku tych wszystkich informacji. Fajne po prostu wejście. Jak mówię, niektórym się może nie spodobać to, że nie ma wytłumaczone jakby więcej o życiu takiego typowego wikinga, co jak dla mnie jest trochę głupie, bo no, czytamy tu o wikingach, nie o ludziach północy, co oni sobie tam robili, jak oni uprawiali sobie te poletka swoje, czy paśli sobie te swoje bydło itp.
Tylko mamy o wikingach, czyli o tych, którzy ruszali na wyprawy, żeby zdobyć chwałę, bogactwo, sławę i te różne sprawy. I książka jak najbardziej to wszystko spełnia. Jest piekielnie przyjemna w czytaniu, bardzo szybka i ogólnie rzecz biorąc gorąco polecam. Póki co są 3 tomy, to jest tom pierwszy. Tam gdzieś na półce może ktoś dojrzy, jest jeszcze tom drugi i trzeci, a w czerwcu tego roku będzie jeszcze tom czwarty już wydany, więc jeżeli ktoś się <laughs> zainteresuje, to można bardzo fajnie właśnie przeczytać sobie. Mi się wydaje bardzo dobrze skondensowane właśnie opowieści o wszystkich tych jakby najsławniejszych wikingach z tego mniej więcej okresu, czyli właśnie Ragnar, Ivar. Bo nie mam właśnie odniesienia do tego, jak jest w serialu, ponieważ nie oglądałem całego serialu, a wiem, że książka powstała właśnie jako... Książkę zainspirował po prostu serial. O, tak, bo rozmawiałem właśnie z autorem, to odparł, że największą inspiracją właśnie był serial, dopiero później zaczął czytać o tym wszystkim, im więcej tam o Ivarze czyta, czy o innych po prostu bohaterach, tym bardziej ich docenia. Więc jak ktoś po tą książkę sięgnie, to może być pewien, że pod względem historycznym jest ona napisana dobrze, będzie wiedział, kto z kim walczył, kto jaki tam był i te różne inne sprawy, tylko jak mówię, trzeba będzie przymykać czasami oko, żeby... Znaczy, bo po prostu chronologia nie będzie taka zawsze idealna, jak to miało miejsce w rzeczywistości. No oczywiście mogę tak sobie mówić, a Ragnar nie wiadomo, czy jest postacią historyczną, prawda? Jednak to jest trochę na inne jakby gdybania już temat. Nie chcę się tu jakby jeszcze o tym, czy Ragnar jest postacią historyczną. Można założyć, że jest, ponieważ on był tym wikingiem, który rozpoczął te wszystkie właśnie wyprawy mające na celu spalić kobiety i gwałcić wioski. Czy jakoś tak. No cóż, dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia już wkrótce.